Dzisiaj chociaż jest wspaniała, ale żeglarska pogoda, na, na, tym, na tej płycie będą również zawody i to będą zawody wysokiej klasy. Szanowni zawodnicy, szanowni przyjaciele, drodzy goście, czternasty turniej polsko-niemiecki o Puchar Europy uważam za otwarty!
Po raz czternasty na obiekcie tutaj w Policach spotykacie się po to, żeby rozegrać tak zwany Puchar Europy. Na czym polega ta inicjatywa? Ile drużyn przyjechało dzisiaj do Polic?
No, inicjatywa tradycyjnie, tak jak wspominam od co roku właściwie o tym samym, ale to jest właśnie podstawa funkcjonowania tego turnieju, czyli wstąpienie Polski do Unii Europejskiej. czwartego, pierwszego maja, przepraszam, dwa tysiące czwartego roku wstąpiliśmy do Unii Europejskiej i od tego momentu, od północy, tak, wtedy, wtedy myślę, że byliśmy pierwszą ekipą, która, która wstąpiła do Unii Europejskiej na sportowo i od tego momentu podtrzymujemy tą tradycję, no, dzięki fajnej współpracy, tak, i, i naszych instytucji, i przedsiębiorców, dzięki temu, że z nimi współpracujemy, możemy po raz czternasty spotkać się z takimi sympatycznymi ludźmi jak za moimi plecami i pograć w tą piłeczkę. Przyjechało dwanaście ekip w tym roku, czyli są tradycyjni i bardzo mnie się to cieszy, że powrócili, że tak powiem, e, starzy uczestnicy tego turnieju, Oldboje Chemika Police, Oldboje Pogoni Szczecin, Oldboje Stali Stocznia Szczecin, zespół Drink Team, jest Team Police, T K K F Tytan, cztery ekipy z Niemiec przyjechały. Bardzo nas cieszy to, że właśnie, że jest ta wymiana nasza międzynarodowa, że one do nas starają się przyjeżdżać do nas. No, no miała być ekipa z Włoch, nie dojechała, bo no jednak zakładam, że to po prostu kilometry, dlatego nie przyjechali. Mieli być z Włoch, mieli być ze Szwajcarii przedstawiciele, no niestety nie dojechali do nas, ale jest fajnie, jest naprawdę dwanaście ekip, których, których tak jak mówię, od kilku, od tych czternastu lat się spotykamy, to są stali ci sami ludzie, przyjeżdżają z nami, grają z nami, pogramy w piłeczkę, wymienimy się poglądami, także jest naprawdę bardzo fajnie, sympatycznie.